Wyobraź sobie, że stoisz w tłumie ludzi i nagle wszyscy wokół ciebie zaczynają robić coś, czego sam byś się bał. Co robisz? Czy opierasz się presji, czy podążasz za innymi? To, co zaraz zobaczysz, może zmienić sposób, w jaki patrzysz na siebie i na tłum ludzi wokół ciebie. Bo w tłumie normalni ludzie robią rzeczy, które w pojedynkę wydają się nie do pomyślenia. Ale dlaczego? Co dokładnie wyłącza nasze sumienie, kiedy stajemy się częścią czegoś większego? Zostań ze mną, a poznasz mechanizmy, które sprawiają, że myślisz, że to nie ty decydujesz, choć to wciąż ty. Cześć, tu kanał Niepojęte, a dziś zajmiemy się czymś, co psychologowie nazywają psychologią tłumu. To, co zobaczysz w tym odcinku, nie dotyczy tylko ekstremalnych sytuacji, jak zamieszki czy panika na stadionie. Dotyczy codziennych decyzji w pracy, w szkole, w mediach społecznościowych. Bo każdy z nas może stać się częścią tłumu, który wyłącza własne hamulce moralne, nawet jeśli w pojedynkę nigdy by tego nie zrobił. Psychologia tłumu bada, jak zachowują się ludzie, kiedy stają się częścią większej grupy. W tłumie indywidualne myślenie zostaje stłumione. Czujemy anonimowość i dziwną wolność. Eksperymenty pokazują, że normalni, spokojni ludzie są w stanie zrobić coś, co sami by odrzucili, jeśli tylko czują, że wszyscy inni też to robią. Na przykład eksperymenty Stanleya Milgrama. Ludzie dawali innym bolesne wstrząsy elektryczne, bo no wszyscy inni tak robią, lub bo ktoś kazał. Brzmi przerażająco, prawda? Ale to działa nawet w małych grupach w codziennym życiu. Co dokładnie wyłącza nasze sumienie w tłumie? Psychologia mówi o kilku kluczowych mechanizmach. Rozproszenie odpowiedzialności. W tłumie czujemy, że to nie moja wina, inni też tak robią. Im więcej ludzi, tym łatwiej usprawiedliwić własne działania. Konformizm społeczny. Chcemy być akceptowani przez grupę, nawet jeśli oznacza to złamanie własnych zasad. Ludzie podążają za innymi, bo boją się wyróżniać. Deindywidualizacja. W tłumie tracimy poczucie indywidualności. Maski, anonimowość, poczucie tłumu sprawiają, że nie czujemy już konsekwencji swoich działań. To właśnie dlatego w tłumie normalni ludzie krzyczą, niszczą, kradną, a w pojedynkę nigdy by tego nie zrobili. Nie uwierzysz, jak daleko sięga nasza podatność na presję tłumu. Eksperyment Ascha. Uczestnicy mieli ocenić długość linii. Gdy wszyscy inni mówili coś błędnego, ponad trzydzieści procent uczestników dostosowało się do błędu, choć w środku wiedzieli, że jest zły. Eksperyment Stanford Prison. Normalni studenci wcielili się w strażników i więźniów. W ciągu kilku dni niektórzy strażnicy stali się sadystyczni, bo czuli, że tłumowa rola daje im przyzwolenie na brutalność. I tu pojawia się pytanie, czy naprawdę tłum sprawia, że przestajemy być sobą, czy po prostu uwalnia ukryte części naszej psychiki, które w normalnych warunkach byłyby stłumione?
Psychologia tłumu nie kończy się na eksperymentach i zamieszkach. Codziennie uczestniczymy w tłumach wirtualnych, w mediach społecznościowych. Komentarze, polubienia, wirusowe trendy. To nowoczesna forma tłumu, który wyłącza nasze sumienie. Czy kiedykolwiek wysłałeś komentarz, który w pojedynkę nigdy byś nie napisał? Albo wziąłeś udział w internetowej licytacji gniewu? To właśnie efekt tłumu. Ciekawostka. Badania pokazują, że im bardziej anonimowy jest tłum, online lub offline, tym bardziej ludzie ignorują konsekwencje swoich działań. Więc następnym razem, gdy staniesz w tłumie, pamiętaj, nie jesteś tylko częścią większej masy ludzi. Jesteś obserwatorem, ale też potencjalnym uczestnikiem. I choć presja grupy może wyłączyć nasze sumienie, to od nas zależy, czy pozwolimy, by tłum decydował za nas. Zastanów się, ilu ludzi w twoim otoczeniu robi rzeczy, których sami by się bali, tylko dlatego, że wszyscy wokół to robią. A jeśli chcesz zgłębić, jak użyć tej wiedzy, by lepiej rozumieć ludzi i sam siebie, zostań na kanale Niepojęte, bo psychologia tłumu to dopiero początek tego, co naprawdę jest niepojęte.